Czas na kolejne ważne rzeczy w dziku, to znaczy rama. Główna rama nośna to oczywiście skrzynia z dzika, z dzika dwójki w tym wypadku. Chociaż sądzę, że wielkiej różnicy między dwójką a dzikiem A dwadzieścia jeden nie było. Jest to w pełni funkcjonalna skrzynia dzika dwójki, włącznie z wałkami W O M z przodu i z tyłu, które zaś-, są zaślepione aktualnie, ale były działające jak najbardziej. I do tej skrzyni jest dospawana rama, wykonana całkowicie przeze mnie z profili zamkniętych, grubościennych, jak tu można zobaczyć, bodajże dziesięć na cztery, tudzież osiem na cztery, ale chyba dziesięć na cztery, jak się nie mylę. Do tego pięć na, na trzy, czy tam na dwa i pół. No i całość ramy właśnie z takiego profila zamkniętego, plus oczywiście cały przód z dzika. Tutaj jest cały przód z dzika, włącznie z obciążnikiem oryginalnym dolnym, plus górnymi obciążnikami też, które można zauważyć tam gdzieś w środku też są oryginalne obciążniki. No i maska, która też jest oryginałem z dzika dwójki, zresztą co można poznać po napisie i logo. Włącznie z oczywiście lampą przerobioną na soczewkę w środku, ale klosz został oryginalny.